Dobra, czekajcie. Ja już po zakupie. Czekajcie. Proszę bardzo. Mamy 1655 klejnotów. To robi wrażenie. XD. Dobra. Zbieramy sobie skina. I ta runda zdecyduje, czy kupimy, wiecie co, <laughs> czy kupimy spina jednego. Uwaga. Gramy se, gramy se, gramy se. Przepraszam, trochę auta tu będą jeździć, więc ja teraz idę do domu i nagrywam odcinek. Dobra, jedziemy. Lecimy, lecimy. Kurde, spadliśmy. Jak przegramy, kupujemy dwa spiny. Jak przegramy, kupujemy dwa skiny. Jak to będzie ta trzecia runda i przegramy właśnie ją, to właśnie kupujemy trzy spiny. Mówię wam. Albo nie, jak przegramy tą rundę, to kupujemy wszystkie spiny. Które możemy. Czy 10. Ale chyba to przegramy, proszę państwa. Chyba będę musiał kupić. No i niestety musimy kupić. Czy to nagrywa się? Jasne, że tak. Kupujemy 360... 300 tysięcy. Kurde, nie. 350. Kupujemy. I kręcimy. Dobra, dawaj. Ja nie patrzę. Co to będą za spiny? Na razie chyba coś złego, bo widziałem niechcący, ale patrzymy. Proszę dać łapkę w górę. Ja robię tylko dla YouTube'a, to proszę, nie no, żartuję. Ogólnie to jest po prostu fajna rozgrywka. Czekajcie, auto jedzie. Kurde, na razie takie słabe to lecą w spiny. Coś specjalnego! Kurwa, przepraszam, że przeklinałem, ale po prostu bym się zesrał. Nie wiem, który to raz. Wy widzieliście, a ja nie. Dobra, jest epicki, chociaż jeden. Legendarny, przepraszam. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, to chyba ostatni. Jeszcze jeden. Ale to emocje, proszę państwa. No coś specjalnego, no. Panowie, no. Dobra, jeszcze jeden. Coś specjalnego tu było. No i mamy duplikat! Przepraszam, ale duplikat jest git! No przepraszam. Jest jakby serce mi stanęło. Normalnie jakbym to było. No kurde, czemu same? Duplikat. No i mamy słabe spiny, no niestety. Ale kupujemy jeszcze raz. Ciekawe, czy nam się to opyla.
No proszę, no widzicie, jak jakieś dobre duplikat, dobre. Jakieś dobre spiny to mi kurde usuwa. No i widzicie to? Jakieś dobre spiny to mi po prostu zatrzymuje się na kolejnym. No miał być na tamtym.
A kogo czekasz? Halo, hej.
Kurwa, ja pierdolę, nic nie działa.
Ola? A to ty zegarek?
Nie, ale właśnie kupiłem.
Pokaż.
No czekaj.
A, daj ją wyjść, opening.
Nie. Nie.
No chodź tu.
Nie. Dobra. Idź!
Czemu nie da się kręcić na opening?
Bo nie. Dobra, mam coś takiego.
Ciekawy żydowski.
Kurde, same słabe spiny. Dobra, ostatnie dwa, no proszę, weź coś dobrego. No duplikat! O, ja pierdolę. Nie opłacało się. Niestety, nie opłacało się. Jeszcze jeden, proszę, no jeden, jeszcze ten jeden, dobra. Ten jedyny. To specjalnego. No przecież, jakie to chamstwo! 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 Nie no, ja to zgłaszam. Proszę, chamstwo.
Chyba napiszcie w komentarzu, czy mi się opłacało ten pakiet kupić. Nie wiem, co mam powiedzieć. No po prostu wylosowałem raz, dwa, trzy, cztery. Chyba cztery legendy. Opłacało się w legendach. No ogólnie chyba się opłacało, aby coś specjalnego się przydało, no ale nie będziemy narzekać, dobra. Kupiłem sobie te rzadkie. Sobie kupimy tą nową emotkę. Emotka Broadbush. Nie wiem, jak ona się tam wymawia. Zaraz ją założymy. To jest emotki. To jest ta. Może być ta emotka. No jest git. Zrobimy to zamiast tego. Dobra, jest git. Mamy tutaj jeszcze coiny, więc możemy sobie kupić jedno. Co nam wylosuje? Coś dobrego. Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, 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 uwaga. Duplikat, proszę, proszę. Dobra, duplikat. Ile dostaniemy? Nie duplikat? Nieźle. Dobra, otwórzmy sobie 360 gemów. Otwieramy, otwieramy. Co nam wylosuje? No i chyba duplikat. Duplikat jest git. Kolejny to będzie, uwaga, uwaga.
O, nowy skin, fajny. Pink Lane. I chyba to będą tylko 3 spiny, więc słabo troszeczkę. Tego mam chyba. Nie mam? Nie wiem. Trochę się opylało, nie wiem. Kurde, mam to. Nie mam? Widzicie. Nie mam tego. No nieźle. Dobra. Dobra, otwieramy jeszcze 3. No i to nie duplikat. Kolejny. To jest duplikat. I ostatnie. Dwa chyba. Nie duplikat. O, i ostatni. No i otworzymy sobie jeden epicki. Czy nam się opyla będzie? Opylało. No i chyba nie. No i się nam nie opyla. Tylko 15. No życie, bym powiedział. Życie, życie. No dobra, to zagrajmy sobie jedną rundę. Może dwie. No, zagramy jedną. Taki mały opening. Oczywiście proszę, zostawcie suba z dzwonkiem za to. Myślałam, że coś wyleci dobre, no ale no widzicie. Oby jutro coś wyleciało z codziennej nagrody. W szkole może nagram mały opening, będzie to short. I oby wyleciało coś, wiecie, te żetony i bym miał epicki spin, więc oby tak się stało. Dobra. Emotkę no użyjemy też. Dobra, dawaj. Dobra. Flip. No widzicie, myślałam, że mam te skiny, ale to po prostu są skiny z drugiego, wiecie. Masz na przykład czarodziejkę, no to ja mam ją taką podstawową, a nie tego drugiego skina. Co wy znowu zrobili? Gracze, weźcie. Ja tu sobie robię. Nieźle. Dobra, dawaj, dawaj. Szkoda, że to nie motka końcowa, to by była też by git. No, chodźcie tutaj. XD. Dawaj, dawaj. No nie wylecieliśmy. No dawajcie, dawajcie. O Jezus, spadłem. Szybko. Spadłem. No i dawajcie, dawajcie. Tutaj, tutaj. No musimy jakoś współpracować. No. Widzicie, jakie współpracowanie z nimi. No. Dawaj, dawaj tu. Dobrze, współpracowanie, dawajcie. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Nie zasięgnę. Dobra, ja sobie tu postoję.
Zrobię Florby. No i dawaj, dawaj. Kurczę, nie wiem. Co się dzieje, no. Sobotę czy co? No z tego nigdy nie wyjdziemy. Dobra, możemy już sobie tylko tańczyć i tańczyć. To czas nam minie. Dobra, śmiejemy się. Tych nobów. O! Tańczymy se. No nie wiem, po prostu czas nam minie i tyle. No i czas nas minął. Minął. No. Życie. Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. W tej samej mapie, więc już jest bardziej git, bo nie grają ze nami boty. Chciałbym bardzo mieć tego bananka. Dobra. On zawsze mnie tak wywala. O, mój skin. Mam takiego samego gracza z moim skinem. Tym co teraz gram. Nie wyszło to, ale sobie cofnę się i tak to zrobię. Teraz tak. Teraz będę musiał się uczyć francuskiego. Francuski ciężki przedmiot. Dobra, może wyjdzie nam trik. Właśnie ten gość tu zrobił. Kurczę, nie wyszło. Spadłem. Musimy tu skoczyć. Dobra, zrobimy tak. Pam, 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 pam. Karnet niestety będę musiał kupić, więc no. Dobra, wylazłem. Dobra, widzimy się w kolejnej mapie.
Kolejna nasza mapa to jest It Hurries.
Dobra, ciekawe, jak nam pójdzie. Trochę lag był. Na grzyba tutaj trzeba nigdy nie udało. Chociaż może raz poza odcinkiem zagrałem. Dobra. Idziemy. Idziemy, idziemy. Biegniemy, biegniemy. Jak słyszeliście mojego dziadka, to sorry, ale do mojego brata mówi. Bo on tam tylko ogląda na górze telewizję. Co się dzieje? Nie, nie, proszę nie. Widzicie, jednym głupim, głupim błędem. Chyba przegramy. Cofamy, cofamy. Dobra, dobrze. Wygraliśmy, niestety się odrobiliśmy. Dobrze, no to się dzieje w kolejnej rundzie. I Trazer. No i pozdrawiam też Alexa. Tutaj moim, tak samo mamy skina ubranego. Następny odcinek to będzie z hakerskim skinem. Hakerskim niby. Niby, niby. Czekajcie, zaryzykuję może po tym. Kurde, nie da się zaryzykować po tym.
Dobra, zaryzykowaliśmy emotką. XD. Czekajcie. Nie było słychać, to przepraszam. Coś mi tu mikrofon uciął. Dobra, jest dobrze. Powiem, że jest dobrze. Dobra, jestem sam na sam. Może będzie winek. Jezus, widzieliście to? Prawie mi wyszedł trik po prostu. No ale dobrze było. No widzicie, chyba się tego pakietu nie opłaca. Nie wiem. Opłaca, dobra. Opłaca się, legendy były, fajowskie. Tutaj trzy legendy. Kościotrupem bardzo mi się podoba Kościotrup. No i chyba do jutra, do nowego shorta z codziennej nagrody. No i będzie to na tyle. Nara!